Ręka do góry. Każdy, kto czuje, że jego umysł to takie chaotyczne złomowisko, a nie spokojny ogród. Witaj, nazywam się Radosław i jestem Ci bardzo wdzięczny za dołączenie do mnie w tej podróży do stworzenia takiego sposobu myślenia, sposobu nastawienia, który ja nazywam CanDoMindset, czyli mogę to zrobić, mogę zrobić wszystko, na co się nastawię. Takiego sposobu myślenia, który będzie Cię wspierał na Twojej drodze, gdziekolwiek będziesz podążał i cokolwiek sobie zaplanujesz. I właśnie wszystko zaczyna się od naszych myśli. Ja głęboko w to wierzę. 90% czasu spędzamy w naszych głowach. Średnio w ciągu dnia mamy około 40 tysięcy myśli. Przynajmniej tak twierdzą badawcy, naukowcy. Nie wiem, jak oni to zmierzyli, no ale okej. Ktoś siedział i liczył wszystkie myśli. Spoko. Natomiast naprawdę 90% czasu naszego życia, naszego dnia spędzamy w naszych głowach, rozmyślając różne tematy. Teraz pytanie jest, czy pozwala, żeby większość tego czasu to były takie właśnie bombardujące cię negatywne myśli, negatywne emocje, wszystkie te strachy, lęki, obawy, kwestionowanie własnej, nie wiem, własnych zdolności, własnych umiejętności, takie powątpiewanie w siebie, w swoje umiejętności, czy też robisz coś aktywnie, żeby to zmienić. I dzisiaj właśnie chciałbym porozmawiać na temat tego, takich 5 kroków. Chciałbym Ci dać 5 kroków, które możesz zrobić, by polepszyć swoje myśli, swój sposób myślenia, swoje nastawienie. Ale zanim do tego dojdziemy, co możesz zrobić, pomyśl sam, co mógłbyś zrobić, żeby przełamać tą pętlę taką negatywności? Jak możesz uciszyć tego swojego wewnętrznego krytyka? Chcesz w ogóle? Co da ci słuchanie tego krytyka? Przebywanie ciągle w tej pętli negatywności. Jakie są z tego korzyści? Byłem ostatnio na ciekawym szkoleniu, co prawda było to szkolenie Fitness Mindset, czyli taki bardziej kulturystyczny sposób myślenia, sposób nastawienia, tak by to można było chyba przetłumaczyć. Ale bardzo ciekawe właśnie były kilka pytań takich do przemyślenia i jedno z nich właśnie było, co daje ci negatywne myślenie, przebywanie nadal w tej negatywnej pętli?
Jakie są tego korzyści? I prowadzący powiedział, że są. I miał rację, są. Dzięki temu nie musisz się zmieniać, a przecież my się tak boimy zmiany. Dzięki temu nadal możesz być tą ofiarą wszystkiego, a niektórym to pasuje. Ja sam wiem z doświadczenia, mi także przez długi czas pasowało bycie ofiarą całego systemu, bycie ofiarą, bo nie wiem, ten czy tamten coś powiedział, ten czy tamten coś zrobił albo czegoś nie zrobił i przez to ja nie mogę działać dalej, ja mam tak, a nie inaczej. Tak działa właśnie ofiara. Nie bierze odpowiedzialności za siebie, za swoje akcje, tylko zrzuca winę na innych. To nie ja, to oni. Ale pewnego dnia powiedziałem sobie dość. Nie chcę być więcej ofiarą. Ty też nie musisz być już ofiarą. Też możesz wyrwać się z tej pętli negatywności, jeżeli oczywiście chcesz. Jeżeli oczywiście postanowisz, że masz już tego dość. A teraz wyobraź sobie, że prowadzisz życie, gdzie nie pozwalasz żadnym strachom, żadnym lękom cię zatrzymywać. Życie, gdzie jeżeli jakieś wyzwanie jest przed tobą, jakaś trudna sytuacja, po prostu stawiasz jej czoła. Spokojnie, zrelaksowany, pewny siebie. A wszystkie te a co jeżeli nie wyjdzie, zamieniasz na a co jeżeli wyjdzie? Co jeżeli zamiast się przewrócić, odlecę? Czy zacznę latać, jak to mówią. Ciężko się to czasem tłumaczy, te angielskie zwroty. Ale właśnie o to w tym wszystkim chodzi. O stworzenie takiego umysłu, takiego sposobu myślenia i nastawienia, które będzie cię wspierać. I to na tym kanale chcę ci pomóc osiągnąć. To chcę ci pomóc osiągnąć dzięki swojej praktyce, chyba tak, praktyce <laughs> trenera życia. Wystarczy ze mną porozmawiać. Ale dzisiaj chciałbym Ci dać te 5 kroków, które możesz zrobić, które już teraz, tu i teraz pomogą Ci. Pomogą Ci zacząć kreować taki właśnie sposób myślenia, takie nastawienie. Pierwszy krok to bardzo popularne samoświadomość, mindfulness, czyli bądź obserwatorem swoich myśli. Tak jakby to nie były Twoje myśli. Po prostu je obserwuj bez żadnej oceny. Pozwól im przypływać, obserwuj. Świetne w tym jest medytacja, gdzie właśnie ćwiczymy się w czymś takim, by pozwolić myślom przepływać, bez żadnej implikacji, bez żadnego rozważania. Po prostu one się pojawiają, zauważasz i obserwujesz. Następna.
Druga rzecz. Rzucaj wyzwanie każdej negatywnej myśli. Sprawdzaj, czy ona jest ważna, czy nadal chcesz w to wierzyć, czy nadal uważasz, że to jest poprawna myśl. Po prostu kwestionuj każdą taką negatywną myśl. Następnie, gdy już zaczniesz je zauważać, zacznij je zmieniać. Zmieniaj ich znaczenie, zmieniaj narrację. Zamieniaj te wszystkie negatywne myśli, uczucia przez to także, w takie, które będą cię wspierać, które cię będą budować. Mogą to być afirmacje. Na przykład w momencie, gdy zaczynasz powątpiewać w siebie, powtórz sobie codziennie, pod każdym względem, staje się coraz silniejszy i coraz pewniejszy siebie. Wystarczy coś takiego. Czwartym krokiem jest wizualizacja, czyli wyobraź sobie siebie takiego, jakiego byś chciał siebie widzieć. Pewnego siebie, spokojnego, odnoszącego sukcesy, radosnego, wesołego, szczęśliwego. I ostatni krok. Praktyka. Uczyń z tych czterech kroków taki swój nawyk. Ćwicz go codziennie. A jestem bardzo ciekaw, jak ci to pomoże, jak wpłynie to, jaki wpływ będzie to miało na twoje życie. Więc takie wyzwanie dla ciebie. Poćwicz to przez 30 dni i daj mi znać w komentarzu albo napisz mi wiadomość prywatną, jak to odmieniło twoje życie. W jaki sposób wpłynęło to na twoje życie, na twoje relacje z innymi ludźmi, na to, jak zacząłeś postrzegać świat. Daj mi znać. Jestem bardzo tego ciekaw. I z tym wszystkim życzę ci wspaniałego dnia.